Cześć, tu znowu Canis. Wiecie, jak ciężko mi było stworzyć tę listę? Ilość chłamu i badziewia była naprawdę przytłaczająca. Ale udało się. I z dumą prezentuję wam ranking anime z uszkami. Na pozycję na liście miały wpływ następujące czynniki. Poziom całego show, ilość uszek oraz to, czy były one prawdziwe. Miejsce dziesiąte. Tsukuyomi, Moonface. Kohei to młody fotograf, który ma ten nietypowy talent, że niemal każde zdjęcie, które zrobi, uchwyci coś nadprzyrodzonego. Fotografując opuszczony zamek w Niemczech, spotyka na swojej drodze Hazuki, małą dziewczynkę, która okazuje się być wampirem. Od ugryzienia dzieli go tylko jeden krok. Uszka może nie są tu autentyczne, ale bohaterka nosi opaskę z nimi niemal cały czas. Stąd miejsce na liście. Miejsce dziewiąte. Problematyczne dzieci biorą się z innego świata. Prawda? Trójka nastolatków, którym można zarzucić wszystko, tylko nie to, że są normalni, zostaje przeniesiona do alternatywnej rzeczywistości zwanej miniaturowym ogrodem. Zostają tam powitani przez dziewczynę z króliczymi uszami, która oznajmia, że dostąpili zaszczytu udziału w grach, w których można postawić i wygrać niemal wszystko. Wkrótce wychodzi jednak na jaw, że nie powiedziała im wszystkiego. Miejsce ósme. Konohana Kitan. Lisich uszek nigdy dość. Yuzu to młodziutka kitsune, która została wychowana przez człowieka. W jej życiu nastał właśnie nowy okres. Zaczęła bowiem pracę w tradycyjnym ryokanie w towarzystwie innych lisich duchów. Serię wypełnia spokój i pogoda ducha. Z każdym odcinkiem poznajemy bliżej obsługę pensjonatu, odkrywając ich osobowość i przeszłość. To ciepły i pogodny iyashikei. Miejsce siódme. Otome Yokai Zakuro. Akcja ma miejsce w alternatywnej przeszłości, gdzie Japonia dopiero przyjmuje przychodzące z zachodu trendy. Ze względu na dużą ilość incydentów, gdzie sprawcami są nieludzie i istoty nadprzyrodzone, wojsko powołuje specjalny oddział, w skład którego będą wchodzić żołnierze i młode yokai. Jak ułoży się współpraca niechętnej do zmian Kitsune z porucznikiem, który boi się demonów? Miejsce szóste. Utawarerumono. Głównym bohaterem jest znaleziony w lesie mężczyzna. Nie posiada on żadnych wspomnień, nie pamięta nawet jak się nazywa, a na jego twarzy znajduje się maska, której nie może zdjąć. Niedługo po uratowaniu stwierdza, że wszyscy mieszkańcy wioski, bez wyjątku, posiadają zwierzęce uszy i ogony. Dlaczego tylko on sam takich nie ma? I dlaczego nosi maskę? Odpowiedź jest zaskakująca.
Miejsce piąte. Inuyasha. Już po raz kolejny wymieniam Inuyashę na moich listach, ale czasami nie da się pominąć niektórych pozycji. Inuyasha jest takim właśnie anime. Przygody Kagome i towarzyszącego jej półkrwi yokai uzależniają niczym narkotyk. Zresztą tytułowy Hanyo nie jest jedynym bohaterem, którego można podrapać za uchem. Tych znajdziemy tu jeszcze kilku. Miejsce czwarte. Kemono Friends. Ta niezbyt staranna grafika trzy D może odstraszać, ale wierzcie mi, warto dać tej pozycji szansę. Pośrodku rozległej sawanny drzemie dziki kot Serval, a właściwie jego moe wersja. Dostrzegłszy nieznajomą, Serval postanawia się przywitać. Jest to wstępem do długiej podróży dwójki bohaterek. Seria jest teoretycznie adresowana do dzieci, ale oglądając ją miałem naprawdę masę frajdy. Polecam. Miejsce trzecie. Bakemonogatari. Seria Monogatari nie jest serialem o bohaterach z łóżkami per se, ale scen, gdzie Hanekawa pokazuje swoją kocią stronę, nie brakuje. Czarną Hanekawę, choć kolorystycznie jest biała, możemy podziwiać w kilku sezonach. Pomimo że jej udział w czasie antenowym jest nieduży, za każdym razem, gdy pojawia się na ekranie, zapada widzowi w pamięć. A scena z językowym łamańcem to mistrzostwo. Miejsce drugie. Enmusubi no Yoko-chan. Zapewne wielu z was złapało się za głowę, czemu umieściłem tę chińszczyznę na drugim miejscu. Przyznaję, początek jest bardzo słaby, ale im dalej, tym lepiej. Para głównych bohaterów zajmuje się ponownym swataniem nieśmiertelnych yokai i ludzi, którzy odrodzili się po swojej śmierci. Każda kolejna historia i przeszłość kochanków to mocne strony tej produkcji. Warto się przebić przez pierwszy sezon. Naprawdę. Przed ogłoszeniem zwycięzcy jeszcze kilka honorowych wspomnień. Inukami. Przykład na to, że lepiej uważać, z kim zawiązuje się pakty. Nyan Koi. Chłopak musi znaleźć sposób na zdjęcie klątwy, zanim zamieni się w kota. Neo Pantsu Evangelion, czyli świat, gdzie nie wymyślono jeszcze spodni. Achikocchi. Dobra komedia szkolna z bardzo kocią bohaterką. Nekopara. W dosłownym tłumaczeniu koci raj. Całkiem udana adaptacja pierwszej części gry. Loveless. Shonen Ai, gdzie będziesz miał uszy tak długo, jak długo zachowasz dziewictwo. I jeszcze jedno wspomnienie specjalne. O bohaterze tarczy. Ten tytuł trafił do wspominków tylko dlatego, że nie miał jeszcze premiery. Ale jeśli okaże się chociaż w połowie tak dobry jak oryginał, to z pewnością trafi do moich ulubionych.
Miejsce pierwsze. Spice and Wolf. To spokojna i stonowana opowieść o zmyślnej wilczycy Holo i towarzyszącym jej kupcu imieniem Lawrence. Holo przez wiele lat opiekowała się leżącą na południu wioską. Gdy uznała, że mieszkańcy nie potrzebują już jej pomocy, postanowiła wrócić do domu na północy. Początkowo jako pasażerka na gapę, a później jako towarzyszka podróży, zaczęła przemierzać z Lawrence'em kolejne krainy. Miejsce zerowe. Wilcze dzieci. Nie jest to seria T V, ani nie jest to typowe neko czy inumimi anime. Ale przyzwoitość nie pozwala mi nie wspomnieć o tym tytule. Jest to wspaniała opowieść o matce i dwójce jej dzieci, które w odróżnieniu od niej nie są czystej krwi ludźmi. Wilcze dzieci różnią się od pozycji wymienionych przeze mnie na liście wcześniej. To wspaniały film dla całej rodziny. Serdecznie polecam. Co wy na to? Jakich anime z uszkami nie wymieniłem? Piszcie w komentarzach. A jeśli lista się podobała, liczę na waszą łapkę.